Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj mamy wtorek, 15 czerwca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj w Ewangelii, kochani, Pan Jezus mówi do nas, abyśmy miłowali naszych nieprzyjaciół, abyśmy modlili się za tych, którzy nas prześladują. Jest to jedna z najtrudniejszych rzeczy, jakie stawia Pan Jezus przed nami jako zadanie, a jednak jest to możliwe. Jest to możliwe, ponieważ Pan Jezus sam dał tego przykład. Kiedy On wisiał na krzyżu, to modlił się za swoich oprawców i mówił: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Również Szczepan, który wiernie naśladował Pana Jezusa, kiedy był kamienowany, również modlił się, mówiąc: Panie Jezu, nie poczytuj im tego grzechu. Oczywiście mówiąc o miłości nieprzyjaciół, nie mamy na myśli uczucia, którym mamy pałać do naszych wrogów, ale jest to troska o ich nawrócenie. I nasza miłość do nich polega na tym, byśmy stworzyli takie warunki, aby coś ich poruszyło, aby stali się lepszymi ludźmi, aby odcięli się od zła. Miłość nieprzyjaciół nie jest to zgoda na zło, ale jest troska, żeby wyrwać ich ze szponów szatana, bo często ci nasi nieprzyjaciele, ludzie, którzy gdzieś tam błądzą, często oni są ofiarami złego ducha i my chcemy jako dzieci Boga, chcemy im pomóc. Innymi słowy, miłość nieprzyjaciół ma polegać na tym, że mamy dać do zrozumienia tej osobie, że nie spisujemy jej na straty, że modlimy się o to, żeby ta osoba się odnalazła. Chcemy wyrwać złemu duchowi z jego szponów tę osobę dla Królestwa Bożego. I teraz, kiedy przez moment pomyślisz sobie, czy masz taką osobę, która ciebie nie lubi, nienawidzi, okazuje być może ci to na każdym kroku, a być może ty sam czujesz jakąś niechęć do niektórych osób. Być może ta osoba od razu przyszła ci na myśl i nie musiałeś długo się zastanawiać. To teraz masz dwie możliwości. Albo postępować jak dziecko szatana, albo jak dziecko Boga. Jak robi dziecko szatana, kiedy ktoś wyrządza mu zło? Ono oczywiście przeklina. Ono oczywiście wyrzuca z siebie swoją żółć i swoją niechęć i złość. Natomiast dziecko Boga modli się za tych, którzy okazują nam zło. Nie wiem, czy wiecie, kochani, ale przejście w habicie czy w sutannie przez miasto w tych czasach wiąże się z bardzo różnymi reakcjami. Są takie osoby, które w sposób bardzo życzliwy odnoszą się do kapłana, do zakonnika, ale są też takie osoby, które przeklinają, a nawet zdarza się, że plują.
Kilka razy zdarzyło mi się, że kiedy szedłem sobie ulicą w habicie, to ktoś odkręcał szybę, zatrąbił i wykrzykiwał bardzo różne złe rzeczy. Wiecie, co wtedy robiłem i po czym miałem taki pokój w sercu? Po prostu błogosławiłem te osoby, podnosiłem rękę i błogosławiłem i modliłem się. Nie modliłem się o to, żeby rozwalili się na pierwszym drzewie albo na jakimś słupie telegraficznym, ale modliłem się o to, żeby Pan Bóg ich odnalazł, żeby oni przestali czynić zło, żeby to zło nie wróciło do nich, żeby szatan nie triumfował, ale żeby Pan Jezus był zwycięzcą ich serc. Okazuje się, kochani, że tylko w chrześcijaństwie istnieje takie pojęcie jak miłość nieprzyjaciół. W innych religiach jest miłość, ale do współziomków, współwyznawców, tych wszystkich, którzy myślą podobnie. Natomiast wszystkich innych można było nienawidzić. I o tym mówi Pan Jezus również w dzisiejszej Ewangelii. Natomiast jako wzór takiej miłości każdego człowieka, bez względu na jego doskonałość lub brak doskonałości, jest Bóg Ojciec, który sprawia, że Jego słońce świeci nad dobrymi i nad złymi. On sprawia, że deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. A jak często w dzieciństwie słyszałeś takie zdanie, albo może nawet teraz jako wychowawca czy jako rodzic stosujesz takie zdanie: dam ci to, jak będziesz grzeczny. Okazuje się, że Pan Bóg daje nam to bez względu na to, czy jesteśmy grzeczni, czy nie. Możecie mi wierzyć lub nie, ale często w mojej posłudze duszpasterskiej, kiedy posługiwałem wobec dzieciaków czy młodzieży, często zdarzało się, że kiedy komuś na wyrost coś dawałem, mimo że na to kompletnie nie zasługiwał, kiedy otrzymywał coś dobrego, czułem, że to jest taka inwestycja w dobro tego człowieka. I bardzo często zdarzało się, że ta osoba odbierała w taki podobny sposób, że ktoś zaufał, że ktoś nie przekreślił, że ktoś walczy o tę osobę. Słuchaj, daję ci to, ale nie tylko wtedy, jak będziesz grzeczny. Daję ci to, bo wierzę w ciebie, że stać ciebie na więcej. W modlitwie pańskiej, kochani, modlimy się i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Mam teraz propozycję, nie do odrzucenia, żebyśmy, kochani, teraz pomodlili się. Nie za waszych najlepszych przyjaciół, nie za tych wszystkich, do których pałacie miłością, ale za tych wszystkich, z którymi jest wam najtrudniej. Pomódlmy się właśnie za te osoby, aby te relacje nasze były dobre. I również o to, żeby Pan Bóg odnalazł te osoby wszystkie, które gdzieś tam błądzą. Pomódlmy się razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.